Laki wraz z Frankiem poznają najbardziej zagadkową historię Minecraft, którą jest HEROBRINE. Próbują się dowiedzieć jak najwięcej na jego temat. Razem wybierają się do strasznego lasu, aby udowodnić jego istnienie. Jesteś ciekawy, czy HEROBRINE jest wśród nas? Oglądaj film do końca. Nie zapomnij kliknąć łapeczki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem. Miłego oglądania.
Tato, tato, no proszę, powiedz mi, jaką to niespodziankę do mnie masz, proszę, bo jestem już tak ciekawy.
Lakusiu, ale przecież wiesz, na czym polegają niespodzianki. Niespodzianka to jest to, jak ja ci nie mówię, a ty w końcu na samym końcu się dowiadujesz, o co chodzi. Chodź, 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 to już tutaj, to już tutaj.
Oj, no dobrze, tato, dziękuję ci, że mi organizujesz tyle takich wspaniałych niespodzianek.
Proszę bardzo, Lakusiu, wejdź tutaj.
Co to jest? Dobrze. Dzień dobry, dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witam w naszym escape roomie poświęconym Herobrine'owi.
To naprawdę escape room, tato.
Wiecie, kto to jest?
Nie wiem, tato, kto to jest HEROBRINE? Kto to jest HEROBRINE?
Spokojnie, spokojnie, zaraz się wszystkiego dowiesz. Proszę pana, a czy możemy już tutaj wejść? Ile wstęp?
Możecie wejść, no za darmo wejdźcie, bo HEROBRINE jeszcze mi coś zrobi, jak wezmę pieniądze za to. Nie, weźcie sobie. To jest bardzo straszna postać. Ja bym się bał tutaj wchodzić.
Dobrze, spokojnie.
Wchodzicie tu na własną odpowiedzialność.
Dobrze.
Ale jak bać? No kto to jest ten HEROBRINE? Bo ja tak w sumie nie wiem.
Słuchaj, ja ci opowiem to wszystko, ale HEROBRINE, wydaje mi się, że HEROBRINE nie istnieje, to są tylko takie legendy.
Istnieje, on żyje tutaj w mieście, w lesie, na obrzeżach miasta naszego.
O!
Więc ja bym się strzegł tego HEROBRINE'a. Dobra, ja muszę lecieć już.
Dobra, to siemanko.
Siemka.
No dobrze, dobrze, do widzenia. To tato, zaczynamy ten escape room. Dobrze, musimy tutaj poszukać jakichś takich.
Słuchaj, Lakusiu, to jest, zobacz, podobno HEROBRINE chodzi za nami podczas gry i obserwuje nas z ukrycia, a także buduje tajemnicze budowle, a nawet w jakiś sposób eksploruje kopalnię na naszym serwerze.
No.
Jest to postać niezwykle tajemnicza, a na jej temat wiele krąży legend oraz plotek. Tak krótko omawiając HEROBRINE'a o tej postaci.
Ojej. A ja ci powiem, tato, że on nie ma tak jakby tutaj, tak jakby gałek ocznych, on ma takie białe oczka w sumie.
Tak, no Lakuś, ale to jest straszna postać, ale wiesz co, ja cały czas myślę, że to są po prostu legendy, ale co to jest? HEROBRINE istnieje. Powinieneś się chyba bać. Straszny las od kurnika w las. <clears throat>
Ale ja ci powiem, że ten straszny las, to ten właściciel tego escape rooma powiedział, że ten HEROBRINE mieszka tam w tym lesie, w tym strasznym lesie na obrzeżach miasta.
No, wiesz co, ja już tutaj całą sytuację zaczyna mnie jakoś dziwnie dreszcze przechodzić. Jakoś coraz bardziej zaczynam w to wierzyć. Wiesz co, chodź, może wyjdziemy. Też kiedyś słyszałem ogólnie historię o pewnym małym chłopcu, który grał sobie na serwerze, a w pewnym momencie...
A to. Dobrze.
No, to wszystko się dowiemy na temat tej właśnie postaci, czy HEROBRINE'a. Chodź, Lakusiu, chodź, Lakusiu.
No, musimy koniecznie się dowiedzieć. Tato, a co to tam za zbiorowisko jest?
Nie wiem, widzę jakieś tam dużo creeperów, które się rozchodzą. O co tutaj chodzi? Czekaj, coś tam jest, coś tam się dzieje.
Może coś tam się dzieje.
<gasps> Co tu się wyrabia?
O co? Wow! Tato!
Co tu się wyrabia?
Uwaga! Co?
O nie!
Nie wiem.
Jakoś...
Uwaga, ale tam coś wybucha.
<gasps> Wow!
Czy ty to widziałeś, tato?
Czy to... Ja cię! To wszystko zaczynam się tej całej sytuacji bać. Dookoła creeperów dużo. Tutaj jeszcze jakaś osoba. O nie, Lakusiu, nie wiem.
No, ale widziałeś w ogóle tą osobę? Ona była tak w sumie troszeczkę nawet może w miarę podobna do tej tam postaci w ogóle z tego escape roomu.
Do Herobrine'a?
Widziałeś?
Ej, to chyba jest naprawdę, to chyba nie jest legenda, to jest prawdziwa historia o tym Herobrine. Się tutaj takie rzeczy się zrobiły. O!
Haha, siemka.
O, ty, cześć Rudy! I co tam u ciebie?
Jo!
Siemanko!
No wszystko w porządku, ale co tu wyście zrobili? Jakaś dziura, ja muszę to zgłosić wszystko na policję chyba.
To nie my.
Nie, no, nie, nie mówię, my tu nic nie zrobili, my tak wyszliśmy i takie coś tu było.
Co wy to robicie?
No to było i ogólnie widzieliśmy tutaj dużo takich jakby piorunów zesłanych z nieba i
No.
No.
creeperów. Słuchaj, ty wiesz coś może na temat Herobrine'a?
Bo byliśmy w escape roomie właśnie i chcieliśmy się czegoś więcej dowiedzieć.
To...
Powiedz nam.
No to jest historia długa do opowiadania, ale w skrócie powiem wam, że mój dziadek kiedyś chciał poszukać Herobrine'a, znaleźć, udowodnić jego istnienie, ale mu się nie udało.
To zaprowadź nas do twojego dziadka.
No i wiecie co?
Proszę, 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 proszę.
No to chodźcie za mną. Chodźcie tu szybko, tu szybko, szybko i wszystko już od razu wam powiem.
Ja! Naprawdę twój dziadek się kiedyś interesował Herobrine'em? Pewnie chciał udowodnić innym ludziom, że on na pewno istnieje, bo pewnie ja na przykład jestem taką osobą, że ja muszę najpierw coś zobaczyć na żywe oczy, żeby coś w to uwierzyć.
Ej, tam zapukajcie, ja muszę iść na służbę jak co, okej?
Dobra, dobra.
No dobrze, dobrze.
Siemka.
To tutaj musimy, tu ogólnie mieszka. Patrz, tu nawet jest tabliczka.
To się zaczyna robić podejrzane. Skąd
Dom dziadka Rudego.
dziadka Rudego wie na temat historii Herobrine'a, że on kiedyś też chciał właśnie go odnaleźć? Halo, puk, puk!
No właśnie. Puk, puk, halo.
O, no, dzień dobry, dzień dobry. Co wy tutaj, dzieciaki, sprzedajecie jakieś mleko czy gazety?
Nie, proszę pana.
O co chodzi?
My tu jesteśmy od pana syna, od Rudego. Możemy wejść?
Ja jestem jego dziadkiem, nie żadnym ojcem.
A, no tak.
Wbijajcie do środka.
No tak, do dziadka, do dziadka.
O. Mamy taką troszeczkę dziwną sytuację, bo pana wnuk mówił, że pan widział Herobrine'a.
Ja kiedyś próbowałem udowodnić jego istnienie w tym strasznym lesie na obrzeżach miasta, ale chodźcie do piwnicy i pokażę wam, co mam, jakie mam dowody na jego istnienie.
A to widział pan go?
Popatrzcie.
Widział pan go?
No widziałem, tylko jeszcze nie udowodniłem, bo w tych czasach nie było kamer ani żadnych aparatów, wiecie?
Czyli on naprawdę istnieje! HEROBRINE naprawdę istnieje. Możliwe, że te pioruny i te creepery to właśnie HEROBRINE wywołał. Możemy zobaczyć tutaj te zdjęcia, co na monitorze się wyświetlają?
Właśnie.
Tak, możesz zobaczyć, ale synku, to są straszne zdjęcia.
Ja.
Wow!
Widzisz? Jakie zdjęcia, wow!
No i naprawdę jak ta postać z tego escape roomu, naprawdę to ta postać i to gdzie ona mieszka?
Ona mieszka na obrzeżach miasta w tym strasznym lesie, o którym mówiłem
Tak.
Tak, to też słyszeliśmy.
ci przed chwilą.
No dobrze, my pójdziemy, weźmiemy kamery i udowodnimy wszystkim, dla tych, co nie wierzą, że HEROBRINE może istnieje, a może nie, bo ja cały czas jeszcze w to nie wierzę, ale jeśli pan to
Tak.
Dobra, dobra.
mówi, to my pójdziemy ogólnie zobaczyć, gdzie on jest w tym strasznym lesie, może pójdziemy do tego lasu i się dowiemy czegoś więcej.
Okej.
No, tato, tato, posłuchaj, ojciec od takiego mojego kolegi z klasy prowadzi sklep detektywistyczny. Tam znajdziemy fajne rzeczy i się możemy przygotować fajnie na całą ekspedycję.
No dobra, to prowadź mi, gdzie jest ten sklep detektywistyczny? Ja ogólnie... Ej, słuchajcie, chcecie z nami tam pójść ogólnie i rozszyfrować, czy HEROBRINE na pewno istnieje, chcecie zobaczyć HEROBRINE'a?
Musimy się rozglądać.
No to już teraz kliknijcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, to jest obowiązek, bo wtedy ogólnie możliwe, że zaprezentujemy wam tego HEROBRINE'a, jak on wygląda, jak to wszystko wygląda. No dobrze, no to już kliknęliście i napiszcie w komentarzu HEROBRINE i czy wierzycie w HEROBRINE'a. Dobra, to tu jest ten sklep? Sklep detektywistyczny.
Tak, tutaj jest sklep detektywistyczny.
Halo, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Witam w sklepie detektywistycznym. Czego potrzeba?
Ej, my tutaj chcieliśmy kupić na taką ważną ekspedycję takie rzeczy. Przydadzą nam się na pewno jakieś konserwy, na pewno jakieś kamery.
Kamery, namioty, nie wiem, będziemy spać w tym strasznym lesie, który jest.
Tak.
Idziemy udowodnić ludziom, że HEROBRINE na pewno istnieje. Tych kamer można więcej, tych takich?
Powiedziała, że chyba można, tak mi się wydaje. Tutaj nam dała namiot, popatrz.
O, super.
I w sumie to weźmiemy.
Halo? Tak, przepraszam bardzo, ale szef do mnie dzwonił. Tutaj konserwy, proszę bardzo.
I tych więcej kamer potrzebujemy, tych takich, o tych o.
Cyk. Okej, już
Tak.
I monitoring jakby do obserwowania tych kamer.
wyrzucam. Proszę bardzo.
I ja to już pani płacę. O, właśnie, jeszcze pamiętacie, że więcej łapeczek w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem, to tym więcej pieniążków na naszym serwerze. To już teraz kliknijcie łapeczkę, żeby nam pomóc. Proszę bardzo, ja płacę tutaj.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia, do widzenia. Dobra, tato, to jedziemy na tą ogromną ekspedycję, jedziemy na misję w poszukiwaniu Herobrine'a.
Jedziemy na podróż. Jesteś gotowy i widzę, że jesteś bardziej podekscytowany niż ta sytuacja jest dla ciebie przerażająca.
Tak, tak, no, dobra. To jedziemy, tak?
Czekaj.
Wow, papa, mamo.
Czekaj, coś tam widziałem. Jedź szybko, jedź szybko, coś widziałem.
Co się stało?
O nie, czekaj, wysiądę.
To?
Czy ja miałem jakieś zwidy?
Dobra.
Zwidy miałem.
Tato, mi się wydaje, że ci...
Jejku, kogoś tam widziałem, nie Lakusiu, jedź, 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 nieważne, nieważne.
Tato, no ty już naprawdę jesteś tak podekscytowany chyba tą wyprawą, że wiesz, że po prostu już widzisz, co chcesz chyba.
Dobra, nieważne, nieważne, jedźmy tam.
<laughs> Dobrze, jedziemy do strasznego lasu.
Poczekaj, poczekaj, weź wycofaj jeszcze chwilę, co ja tam widziałem? Ty, widzisz tu te planety u góry?
Dobra, już wycofuję.
Pamiętasz, jak byliśmy tam, kupiliśmy jedną z tych planet takich. Wow.
Tak, tak, to też był ciekawy odcinek, to też była ciekawa historia. To było coś pięknego, jak my tak chodzili i przylatywaliśmy z wyspy na wyspę.
Dobra, jedziemy teraz odkryć Herobrine'a.
Tak. Tato, tato, dojeżdżamy już, tak?
To już jest ten ciemny las. Wow, kryją się tutaj dziwne stworzenia, widzę, zmierzają w naszym kierunku.
Tutaj musimy skręcić.
Straszny las jest.
Tutaj pisze, straszny las.
Wjeżdżamy tutaj.
Dobrze, jedziemy przed siebie, ale faktycznie ten las wygląda tak strasznie, nieprawda?
No, jest bardzo straszny. Słuchaj, nie wiem, czy na pewno tutaj możemy być. Jedź szybko, jedź szybko, jedź szybko, jedź szybko.
Musimy się rozglądać dobrze, bo wiesz, w każdej chwili możemy go zobaczyć.
No, to prawda. I wiesz co, ja muszę kliszę przygotować i na kamery, żeby sprawdzić, czy pamięć mam na dysku, żeby wszystko się zapisało na kamerze. Ej, czekaj. Czy to nie jest dom Herobrine'a w tym, pośród tego strasznego lasu?
Tak, dokładnie. Nie wiem, ale tam jest jakiś taki, tam jest taki jakiś mała tratwa na tej wodzie tu na dole. Tam przed nami jest faktycznie jakiś taki dom.
Nie, coś tam widzę, tak jakby ktoś tam był, ale nie dopatrzam.
Dobra. Tata, chodź.
Dobra, jedźmy do przodu, jedźmy do przodu.
Chodź, chodź zobaczymy ten dom, zeksplorujemy, może tam ktoś mieszka, jakiś pobliski, wiesz, jakaś osoba i po prostu się zapytamy o tego Herobrine'a, czy nie widziała kiedyś.
Dobra, ale wiesz co, ja się zaczynam tutaj bać, jesteśmy sami w środku, w środku ciemnego lasu, jest tu ciemno. Ja cię podziwiam, Lakusiu, że ty jesteś taki odważny.
No ja też się, tato, boję, ale tato, to jest przygoda.
Dobra, w sumie racja, masz rację. Pierwsze co? Halo, puk, puk. Czy ktoś tutaj jest? Halo?
Halo?
Opuszczony dom. Tu jacyś ochroniarze, o. I zniknęli. To na pewno jakaś zasadzka Herobrine'a.
No, ale patrz, tu jest nawet ciasto.
Nie!
Jak tak węszę, to jest...
Nie dotykaj, nie jedz, tylko nie jedz, bo to może być ciasto jakieś nie do jedzenia, wiesz? To ciasto Herobrine'a, nie do jedzenia lepiej.
No rozumiem, rozumiem, ale tak wyglądało tak świeżo upieczone, więc na pewno tutaj musiał ktoś być. To napawa mnie trochę strachem.
Wyglądnij przez okno. <gasps> O nie! Tam ktoś jest, tam ktoś patrzył się na mnie. Widziałeś?
Gdzie, tato? Ja nic nie widzę.
Widziałeś?
Nie widzę nikogo.
No jak nie widziałeś? Zobacz na te drzewo, chodź! Chodź, podejdziemy, ci pokażę. Ja serio kogoś tam widziałem. Czekaj, czekaj, tylko powoli, powoli, żeby nic tam się nie stało. Chodź. Na 100% go tutaj widziałem.
Dobrze. Dobrze, to ty z której strony?
Chodź, tutaj.
Dobra, to ja obejdę z tej.
Tutaj.
Widzisz, tato? I nikogo nie ma. Nawet tutaj pod drzewem też tam nikogo nie ma, tato.
No tutaj na tym drzewie, no widziałem go, tutaj widziałem go, no. Dobra, nie no, wracajmy do domu rozstawiać kamery, bo Lakusio ogólnie tu się...
No, to tutaj się będziemy rozbijać, tak?
Tak, tutaj się będziemy... Namiot.
Ja tutaj położę...
O, namiot rozbity.
O.
Okej, co tu jeszcze? Ogień mamy. Dobra, to wejdźmy do środka i rozłóżmy kamery w środku. Okej, dobra, o, możemy się pogrzać.
Tato, tato, ja chyba tam w oknie kogoś widziałam w tym domu.
Czekaj, ja nic nie widziałem. <gasps> Czekaj, no. Nie, no to ci się wydaje, coś ci się wydaje. Nikogo tu nie ma, zobacz, ja nikogo nie widzę.
No dobrze, tylko zobaczę. A, nie, nie, no nie ma no nikogo, nikogo nie ma. Dobrze, to rozstawiamy kamerę, to tylko z widy.
Dobra, słuchaj, kamery, ja jedną z tej strony postawię na pewno.
Uf, uf.
Wiesz co, musimy je rozłożyć w całym domu, żeby wszystkim udowodnić niedowiarkom, że ej, coraz bardziej zaczynam w to wierzyć, że naprawdę Herobrine istnieje.
Dobrze.
Jesteśmy w...
Tato, a popatrz tam, naprzeciwko, przez te drzwi, przed siebie.
O nie, on znów jest! Może, chodź, szybko podejdziemy zobaczyć. My w ogóle jesteśmy uzbrojeni na takiego Herobrine'a? Ej, go nie ma, on w ogóle się pojawia i znika.
No,
I jego armia tutaj jest! Ja!
jego armia?
Nie, nieważne, nie wiem, może... Dobra, rozkładajmy szybko kamery. Na pewno Herobrine nie zobaczy, że ogólnie tutaj tych kamer mu nastawiamy. Wtedy będziemy mogli mieć wgląd na cały jego dom. Ja tutaj pobiorę ogólnie wszystkie właśnie kamery. Dobra, jeszcze z przodu tutaj na pewno jedną. Dobra, Lakusio, szybko skryjmy się w namiocie, skryjmy się w namiocie.
Dobra, dobra, idziemy tutaj do namiociku i na spokojnie to wszystko udowodnimy istnienie Herobrine'a.
Jesteśmy coraz bliżej, jesteśmy coraz bliżej. A wy, jeśli jeszcze nie kliknęliście łapeczki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem, to już teraz kliknijcie, a zobaczycie, co się dalej stanie, czy schwytamy Herobrine'a, czy nie. Dobra, okej. Możemy tutaj już się powolutku kłaść.
Dobra.
Ja się schowam w tym właśnie namiocie, wiesz, Lakusiu?
To ja...
Dobrze, ja tutaj mam spanko już.
Dobra. Okej. Wejdę do tego namiotu. Jeszcze chwila. I zaraz zobaczę wszystkie jakby wszystkie rzeczy związane właśnie z tym domem Herobrine'a. Bo jestem bardzo ciekawy.
Dobra. Dobra.
Okej, tutaj widzę, Lakuś sobie spokojnie śpi. Ja jestem właśnie w namiocie, ukryłem się w namiocie, w strasznym lesie i sprawdzamy teraz kamery. Dobra, pierwsza kamera. O, pierwsza kamera to my. Ja widzę siebie i tam Lakusia, nasz ten czarny las. Dobra, nic nie widać, co dalej? Kamera w domu. <gasps> O nie! On wchodzi! Herobrine!
Niam, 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 ale dobre jabłuszko.
Tato, tato,
Niam, niam, niam.
Cicho!
jakieś dźwięki słyszę.
Lakuś, cicho!
Niam, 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 niam.
Ten Herobrine idzie w naszym kierunku! Idzie w naszym kierunku! On...
Niam, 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 niam.
O nie, tato, tato, co mamy teraz robić?
Cicho!
Tato, tato, on tu idzie.
Co to za namiot tutaj jest?
O nie! O nie!
On tutaj jest, widzisz go?
Co za kamera?
Szybko!
Rób zdjęcia, rób zdjęcia.
Kamera już zrobiła zdjęcia! Tam jest samowyzwalacz!
O, ale flash, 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 ale dostałem flasha.
Tak.
Zrobiłeś mu zdjęcie, tak?
Dobra,
Wow.
patrz, on ładuje energię się w wodzie.
Patrz, on w ogniu siedzi.
Co się stało? Szybko! Dobra, już mamy zdjęcie, szybko biorę kamerę, tylko mam nagrania, w ogóle Lakusiu, wszystko już udowodnione. Szybko, tylko żeby on się tutaj nie pojawił, żeby on się nie dowiedział.
Dobra, żeby on nas nie zaczął gonić, żeby nas nie zaczął gonić.
No. Uciekajmy już stąd. Chodź, chodź, wracamy, mamy już wszystkie dowody, już mam dosyć bycia w tym strasznym lesie.
Jestem ciekaw. No.
W którym to kierunku podążaliśmy? Pamiętasz tą drogę?
Tam, tam. Musimy iść do samochodu i będziemy już jechać w stronę naszego samochodu, bo będziemy musieli stąd już uciekać. Jak mamy już zdjęcie, to mamy dowody na jego istnienie i teraz musimy... O nie, patrz, co tu jest!
<gasps> O ja! Ile creeperów! To znów on! To znów on! Patrz!
Uwaga, patrz, patrz!
<gasps> Ja!
Wow.
O nie, dobra, to ja lecę do samochodu i przyjadę po ciebie.
Ja uciekam też do ciebie! Szybko! Wskakuję do ciebie! Uciekajmy! Uciekajmy! Uważaj od tych creeperów!
Jedziemy, jedziemy. On nas goni.
Tutaj masa creeperów!
Wow.
I
Gonię was! Jestem szybszy niż wy!
On nas goni, patrz.
Uciekajcie, uciekajcie z mojego lasu strasznego!
Dobra, tato, trzymaj te
Chłopaki!
Trzymam
Wow!
zdjęcia, trzymaj te zdjęcia.
już!
Żadnego zdjęcia nie dostaniecie! Wezmę wam te kamery, szybko!
Do majtek sobie włożyłem tę kamerę, te wideo, żeby HEROBRINE nie poznał, nie wiedział, gdzie ja to mam.
Nie uciekajcie przede mną!
O dobra, wychodzimy już.
Wysiadamy, wysiadamy.
Wow! Chłopaki, oddawajcie te zdjęcia na moje dowody!
Chowaj się.
Tędy, zamknę drzwi.
Oddawać mi dowody!
Na klucz, na klucz.
Wow!
O, dobrze, dobrze.
O!
Uciekajmy, on tutaj wchodzi, szybko.
O, dobrze.
Musimy...
Na klucz! Muszę rozbić to!
Tutaj do góry, tutaj do góry.
Cały czas nas goni. Cały czas nas goni.
Dawać, dawać mi te zdjęcia! Dawać mi te zdjęcia!
Cały czas nas goni. O nie.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Wow. O.
Patrz, tu są samoloty.
Są samoloty? Całe szczęście, dobra, wsiadaj już. Zatankowane, czy są zatankowane na pewno?
Eee!
Tak, tak, są na pewno. Patrz, on tutaj jest.
Ja cię... Nie uciekajcie, nie uciekajcie! O nie, zostałem
Jest!
Tak jest.
odkryty.
Udało nam się, Lakusiu, teraz zmierzajmy w kierunku domu. Wow, wow!
Ku zachodzącemu słońcu.
Wszystko nam się udało, ale super! Jeśli wy się cieszycie razem z nami, że udowodnimy innym tu ludziom, że HEROBRINE na pewno istnieje w tym strasznym lesie, no to super! Oglądajcie nasze filmy, codziennie są nowe odcinki i nie zapomnijcie klikać łapeczki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem. Dobra, lećmy już do domku, Lakusiu.
Lecimy.